Kochanie, jak na razie kopię same kapsle, ale jest, jest, jest fant. Jesteście świadkiem tego na żywo. Dzień dobry, kochani! To znowu ja, żądny biżuterii Rafik. Znów po pracy, znów w samochodzie i znowu podążam nad wodę. A Was serdecznie zapraszam na odcinek, jeżeli uda się coś znaleźć, wszystko pokażę. Ja zawsze mam nadzieję, że coś znajdę. I zawsze coś znajdę, choćby to była pierdółka. Także co, kochani, dziękuję bardzo za subskrybowanie, lajkowanie kanału, komentowanie i zapraszam jak najbardziej nowych do subskrypcji. A ja pędzę i do zobaczyska nad wodą, we wodzie i przy fantach. Kochanie, jak na razie kopię same kapsle, ale jest, jest, jest fant. Jesteście świadkiem tego na żywo. Ja pierdzielę, ale fant. Same kapsle kopałem, kochani. Same kapsle, a teraz patrzcie na to. Ale pięknie się prezentuje. Ja pierdzielę. Ale piękna obrączka. Ale piękna obrączka. Już wiem, że było warto przyjechać. Już wiem, że było warto przyjechać, kochani. Ale będzie srebro. Ale będzie srebero. O, dobrze, że do sitka, dobrze, że do sitka. Pierwszy taki strzał. Wszystko kapsle wykopałem już chyba z 15 czy 20 kapsli. A zobaczcie teraz to. Tam są puńce. Tam są puńce. Ale jest przepiękna. Przepiękna, duża obrączka, kochani. Nie mogę wam mojej mordy pokazać. Kurde, jak się cieszę, ale lecę dalej, lecę dalej. Piękne miejsce, patrzcie na to, piękne miejsce. Piękne miejsce. Pierwszy raz tu jestem. Kurczę, polodowcowe jakieś takie małe jezioro. I nie ma dużo ludzi, bo pogody nie ma fajnej. Jest dosyć chłodno, bo nagle zrobiło się 22 stopnie i wiatr. A ja mam swojego pierwszego fanta, kochani, pakuję go do taszki pod wodą. Do taszki pod wodą, bo stoję po szyję we wodzie, po szyję we wodzie, fant po szyję we wodzie, kochani. Już jestem dumny, zadowolony. Tak sobie idę w tej wodzie i oprócz śmieci naprawdę nic nie ma. Ta obrączka to był łut szczęścia. A tutaj, gdzie jestem w tym momencie, to już jestem w całkowitym cieniu. Naprawdę ten lekki wiaterek robi niezły chłód i trzeba będzie stąd spylać.
Tam właśnie, gdzie jeszcze ludzie są, gdzie jest słoneczko. Idę tam w tamtą stronę, na tą drugą część wody. Może jeszcze tam coś wpadnie. Skoro tu wpadła jedna obrączka, być może świeżo zgubiona, to i może jeszcze tam coś wleci. Bo naprawdę oprócz kapsli nawet nie ma zrywki, nie ma zawleczki żadnej, nic, tylko same kapsle. I czuć dołki, że ktoś kopał, ale niestety nie wykopał wszystkiego. Tu jest sygnał, ale ten sygnał to dalej sygnał kapslowy. O, ale nawet nie kapslowy, jest pierwsza zrywka, o czym mówiłem, że nie ma. To teraz jesteście świadkami, to jednak wyszła. Nie tyle co sama zrywka, ale ta druga jej część. Lecę. Kochani, przechodzę na drugą plażę. Na drugą plażę w tym samym miejscu. I tutaj teraz z piachu. Kurczę, ile tu jest sygnałów niesamowitych. Masakra, ale wracając do tego z piachu, 10 centów. Także drugi mój fan dzisiaj, oprócz kapsli, naprawdę, oprócz kapsli. Jak na tej stronie nic nie będzie, to niestety dzisiaj tylko te dwa fanty. Kochani, patrzcie co wisi. Patrzcie co wisi. A wisi 925. A wisi 925. Są makarony. Czy jest coś jeszcze do makaronu? Także mam dzisiaj trzeci fant. Wiatr się zerwał jak cholera. Patrzcie. Patrzcie jak rozerwany. Tu jest jakaś jedna puńca. Tu jest 925. Tu jest 925. No niestety srebro jak leży we wodzie zachodzi w taki sposób, ale jest dzisiaj drugi piękny jubilerski fant. Uwielbiam to, uwielbiam. Mam jakiś sygnał tu, ale nic nie widzę, ponieważ głęboko stoję już prawie po brodę we wodzie. Stawiam na to, że to jest pływająca folia aluminiowa i nie umiem jej podebrać, ale próbuję.
Już woda mnie pomału unosi. Ale chyba się nie poddam, zobaczymy. Dalej. Normalnie brzmi jak. Ale nagle się stracił sygnał. Ha! Zawleczka, kochani. Zawleczka. Zawleczka i szyszunia. Takie rzeczy się tu kopie. Wiecie, ile ja się za tym nakopałem? Kurczę. No ale weź nie wykop, nie? Jak nie ma fantów, nie ma sygnałów. Trzeba kopać. A tu ktoś z jakiegoś trampka mnie tu okucie zgubił ze sznurówki. No i kochani, na koniec mi się przytrafił.
Duur merk? Duur merk?
Sorry, I don't speak Dutch.
Oh, is it a expensive car?
I speak English. I searching every metal. Yeah, this one, I think so, is very expensive.
BMW?
No, not BMW.
Mercedes, Audi.
No, <laughs> I don't see now. <laughs>
Okay. You found any money?
No, one ring and one necklace.
Oh, one necklace.
Yes.
Gold?
And now, no, silver.
Oh, so.
And now this car.
Okay, good luck, eh?
Thank you very much. Widzicie, jaki fajny samochodzik, kurczę, jeszcze ludzie się trafili. Na koniec mi się trafił, na koniec mi się trafił samochodzik. Długo przeleżał, bo już mu koła się, kurde, zatrzymały w miejscu. Ale będzie, nie wiem nawet, co to za marka jest, może gdzieś kiedyś się tu doczytam. Lecę, lecę, bo już mi zimno. No kochani, zmieniłem zdanie, mówię, jeszcze chwilę pochodzę i patrzcie, tu taka niespodziewajka. 25 centów, pozdrawiamy zacny 76 rok. Panią Julianową, 7-6 pozdrawiamy. Wiadomo, kto ma się czuć pozdrowiony. A wszystkie 70, bo pewnie już kolejnej monety nie będzie. Mamy tutaj ładny sygnał na płytkiej wodzie. O, podjęty. Coś by to było. Patrzcie, jaka stara moneta. 20 eurocentów.
20 eurocentów. 2016 rok. No trochę tu przeleżała. Czekała na Rafika. No i kochani, naprawdę już idę do auta, bo już jest mi zimno. Ale będzie chyba jeszcze kolejne sreberko. Baranek. Baranek do kolczyczka, zapięcie. Także mega. No i kurczę, żegnam się. Żegnam się z tą miejscówką. Niby miało nic nie być, a jednak wpadło. Na tej stronie gdzieś tutaj wpadł ten łańcuch makaronik. Tam gdzieś autko, tam gdzieś jeszcze dalej te monetki. A z drugiej strony wpadła tam ta obrączka. Z drugiej strony wpadła obrączka. Piękna sprawa. Trzeba będzie zobaczyć, co to jest. Ale stawiam na srebro. Sygnał bardzo wysoki. Przekopane miejsce, sprawdzone przez kogoś. I bardzo dobrze, niech kopią, niech szukają. A Rafik, widzicie, przyjeżdża i jeszcze coś znajdzie. Każdy coś znajdzie. Każdy coś znajdzie, jak coś chce znaleźć, poszukać. Na to nie ma wpływu. Nikt nie przeszuka niczego dokładnie. A tylko i wyłącznie nasza determinacja doprowadza do znalezienia współczesnych skarbów. Tam za mną jeszcze jest buda, do której będę musiał się udać po ticket, żeby móc wyjechać stąd, z tego kąpieliska. A tu właśnie to kąpielisko, na którym wpadła obrączka. No, mega, mega frajda dla mnie, naprawdę, kurka wodna. Dziękuję, że jesteście. Zobaczymy na podsumowaniu, jak to wygląda. Lecę, lecę do autka, przebieram się, bo zimno. No i dzisiaj z wody. Dzisiaj z wody. Przepiękna srebrna obrączka. Piękna srebrna obrączka. Tu jest malutkie sreberko 835. Baranek. No i kolejny makaronik. Kolejny makaronik do kolekcji. Kolejny makaronik do kolekcji. 925. Jakaś miedziana zakóweczka. 25 centów. 20 centów, 10 centów. No i Maserati, więc odjeżdżam.